Slieve Doan leży w górach Mourne, znajdujących się na południu Irlandii Północnej.
Okay, jesteśmy w drodze na Slieve Doan. Nie wiem jeszcze, jaki zachód będzie, bo na zachodzie takie trochę mleko się robi. Jutro ma być załamanie pogody, więc no, trzymam kciuki. Doan jest taką jedną z ciekawszych gór tutaj, z tego co czytałem. Na zachód słońca jest dosyć prosta. Jakieś 2 godziny drogi, 350 metrów przewyższenia. Więc taka jest dosyć dostępna dla każdego.
Droga z parkingu OT finalnie zajęła mi godzinę 20, więc jest bardzo przyjemna.
Tam mamy parking. Na razie droga idzie lekko pod górę. Góry trochę podobne do naszych Bieszczadów, tylko całe łyse. Dużo sztucznych jeziorek. Bardzo to wszystko ciekawie wygląda. A my jedziemy dalej. Tutaj podejście na szczyt Doan. Trochę jak powierzchnia z innej planety. Bardzo fajna droga. A tam już w oddali szczyt, na który dzisiaj zmierzam i na który was zabieram ze sobą.
Okej. Od jakiegoś czasu chciałem zrobić zdjęcie na tle gór ze mną pozującym. Dzisiaj mam dużo czasu, bo udało mi się wcześniej tutaj wejść, więc mogę sobie popróbować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Plan jest taki, żeby objąć całe to jezioro, trochę słońca i tu jest taki wystający kamień i sobie na nim stanę, patrząc w kierunku słońca. Taki jest pomysł na tą kompozycję. Pokażę, jak to wygląda w aparacie. Czyli łapiemy całe jezioro. Ja stanę sobie tutaj, patrząc w kierunku słońca.
Warto było czekać 2 godziny na szczycie, bo zaczyna się dziać, a nie zapowiadało się.